Czy to jest buddyjska stupa, czy punkt orientacyjny, tego nie rozstrzygniemy na górce. Nieopodal chaty, którą tam widzicie, chaty Norweskiego Instytutu Polarnego, znajduje się ten wytwór z kamieni. Jak widzicie, szeroka, wielka dolina. Widoczność niesamowita, bo w tej chwili przy tej przejrzystości powietrza wydaje się nam, że może być sto i więcej kilometrów. E, przecież z tamtego, po tamtego lodowca przeszliśmy, a to jest już ponad trzydzieści kilometrów, bo dzisiaj zrobiliśmy dwadzieścia, wczoraj zrobiliśmy również ponad dwadzieścia, to w sumie daje yy, koło czterdziestu kilometrów. Zobaczcie, jakie widoki. Dzisiaj słońce jest yy, z nami, dzisiaj piękne słoneczko, yy, delikatny wiaterek, chociaż poniżej komary nas gryzły niemiłosiernie. A mamy przekroczyć tą rzekę, która jest tam w dole i po jej prawym brzegu dojść do fiordu, który tam widzicie w horyzoncie.